Tego jeszcze nie widziałam. Wchodzimy, Przemysław, czy nie? Bo tutaj popatrz, ile jest ikonek takich. Wchodzimy, czy nie?
Trochę się cykam, ale wejdź.
Ja się też trochę cykam.
No wracam, bo się trochę cykam.
A jak to nic takiego się nie okaże?
Kurde, szkoda.
A ciebie nie widać, Przemek, to chodź podejdź. Daj sobie tutaj jakiś taborecik, albo uklęknij przy mym prawym boku.
Ja stąd widzę bardzo dobrze, Edytko.
Ale ciebie nie widać, Przemku.
No jesteśmy w nowym studio, więc wybaczcie nam konfigurację. Na razie jest tak jak jest, więc jestem tu z boku. W takiej fajnej koszulce jak Edyta i we dwójkę kochamy faktury VAT.
No właśnie. <laughs> Fuerteventurę. <laughs> A, no tak. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Trudno. Niech się dzieje, co się dzieje. O kurde. To jest nośnik na po prostu do takich zadań specjalnych, widzę. Skraca się bardzo szybko. Ale ten kształt, no taki ciekawy. Taki ciekawy, no. Ale czy ja bym w takich chodziła? No i lubię ekstrawaganckie paznokcie, ale nie do takiego stopnia. Kurde, to przecież to ma do góry chyba z 1,5 centymetra. No ciekawe to było, ciekawe to było. Bo Olga, ja czegoś takiego też nie widziałam jeszcze.
Ale jest...
Człowiek się całe życie uczy.
We mnie to budzi taki podziw.
No nie? Ile roboty, takie grube, to jednak przeszkadza, nie?